Edukacja domowa to coś więcej niż realizowanie podstawy programowej w domu. To spojrzenie na naukę z zupełnie innej perspektywy. Potraktuj ją jako część codziennego życia. Nie ograniczaj jej do biurka i książek. Jak sprawić, żeby nauka była radością, a nie obowiązkiem? Dziś podzielę się kilkoma pomysłami. Nauka przez zabawę to świetny sposób na zaangażowanie dziecka, rozwijanie jego kreatywności i umiejętności praktycznych. Matematyka w kuchni, eksperymenty w domu, gra w sklep, poznawanie przyrody na spacerze to tylko kilka prostych przykładów, jak połączyć naukę z życiem codziennym. Jednym z największych atutów edukacji domowej jest elastyczność. Rodzice sami decydują, w jaki sposób dziecko zdobywa wiedzę. Kiedy myślimy o edukacji, często skupiamy się na książkach, testach i zadaniach. Ale prawdziwa nauka dzieje się wszędzie. W domu, na wycieczkach, a nawet podczas sprzątania. Dzieci uczą się najlepiej, kiedy są zaangażowane i kiedy czują, że to, co robią, ma sens. Codzienne aktywności dają także możliwość nauki praktycznych umiejętności, które trudno zdobyć w szkolnej ławce. Dziecko nie tylko poznaje fakty w teorii, uczy się rozwiązywania problemów, planowania, organizowania swojego czasu i współpracy z innymi. To, co wyróżnia naukę przez zabawę, to jej wpływ na emocje dziecka. W naturalnych, radosnych sytuacjach dziecko nie odczuwa presji. Wtedy odkrywa, próbuje, popełnia błędy i wyciąga wnioski. Dzięki temu rozwija nie tylko swoją wiedzę, ale także pewność siebie i poczucie własnej wartości. Pamiętaj, że w życiu dziecka ważny jest również rozwój społeczny i emocjonalny. Wspólne projekty, rozmowy i zabawy budują więzi i pomagają dziecku lepiej zrozumieć siebie i otaczający świat. A to wszystko dzieje się w sposób naturalny, bez sztucznych ram i ograniczeń. W edukacji domowej chodzi o to, by nauka była przyjemnością, a nie przykrym obowiązkiem. Dzięki codziennym aktywnościom dziecko uczy się, rozwijając nie tylko wiedzę, ale też praktyczne umiejętności, które są niezwykle istotne w dzisiejszym świecie.